Drodzy Państwo, Polska od wielu lat wskazywana jest jako główny beneficjent środków unijnych. Co więcej, nadchodząca perspektywa finansowa jest dobrą okazją ku temu, by pochylić się nad tym, jak w Polsce ukształtowane są systemy dystrybucji środków unijnych, a w szczególności procedury zwrotów tych środków.
Jedną z głównych specjalizacji naszej kancelarii jest specjalizacja środków unijnych. W ramach tej specjalizacji postanowiliśmy przyjrzeć się bliżej procedurom zwrotu środków zapadającym w stosunku do beneficjentów środków unijnych. Jako praktycy bardzo często występujemy w postępowaniach zwrotowych, zarówno administracyjnych, jak i cywilnych. Zadawaliśmy sobie w toku tych postępowań szereg pytań. Dlaczego ten proces zwrotu środków wygląda tak, a nie inaczej? Czy powinien on być tak długi jak teraz? Czy to, że w naszych postępowaniach proces trwa dosyć długo, jest jednostkowym przypadkiem, czy szerszym zjawiskiem? Czy to, jakie rezultaty w tych postępowaniach zapadają, to również są jednostkowe przypadki, czy szersze zjawisko, które możemy zaobserwować również w innych instytucjach? Odpowiedzi na te pytania znajdą Państwo w naszym raporcie Efektywność procedur zwrotowych, do lektury którego serdecznie zapraszamy.
Jeżeli jesteście Państwo ciekawi naszych spostrzeżeń, naszych uwag, również wniosków de lege ferenda, to gorąco zachęcamy do lektury raportu. Wierzymy, że nadchodząca perspektywa finansowa i praca nad nową ustawą wdrożeniową są doskonałą okazją ku temu, by, by pochylić się nad procedurą zwrotu środków, do czego Państwa serdecznie zachęcamy.